Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen. Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, przyjdź Duchu Święty.
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Apologetyczny Katechizm Katolicki opracował ksiądz Gadowski. Wydanie Miejsce Piastowe, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Część pierwsza, nauka wiary szczegółowa, czterdziesty rozdział, działalność Ducha Świętego w Kościele Chrystusowym. Kogo nazywamy Kościołem katolickim? Zwróćmy uwagę, nie co nazywamy, zadane jest pytanie kogo. W jaki sposób Pan Jezus założył Kościół swój? Na co Pan Jezus założył Kościół swój? Jak długo będzie istniał Kościół Chrystusowy? Co ma Kościół wspólnego z innymi stowarzyszeniami? W Kościele jednak jest wiele rzeczy nadprzyrodzonych i tak założycielem Kościoła jest sam Syn Boży. On też wytknął Kościołowi cel nadprzyrodzony. On powierzył Kościołowi środki nadprzyrodzone, którymi Kościół ma prowadzić ludzi do zbawienia. Są to nauka Słowa Bożego, sakramenta święte, ofiara mszy świętej, modlitwa Pańska. Syn Boży również wybrał i ustanowił apostołów jako zarząd Kościoła i postanowił, że oni mają wyświęcać swoich następców, biskupów. Syn Boży ustanowił najwyższym przełożonym Kościoła Świętego Piotra i każdego jego następcę. Wybitnie nadzwyczajnym i nadprzyrodzonym są dwa przywileje, jakie Pan Jezus dał Kościołowi. Mianowicie pierwszy, że Kościół będzie istniał aż do końca świata. Drugi, że Kościół zachowa bez zmiany naukę otrzymaną od Pana Jezusa i będzie ją wyjaśniał nieomylnie. Czy od razu z tego drugiego punktu widzimy, że jeżeli jest jakaś wspólnota, która przekazuje inną naukę niż tę, którą otrzymał, którą przekazał Pan Jezus, no to to nie jest Kościół Chrystusowy. I że będzie wyjaśniał ją nieomylnie.
Posoborowy twór to nie jest Kościół Chrystusowy. Wniosek. Z pytania, które ksiądz Jacek zadaje w kazaniu na zesłanie Ducha Świętego, czy dziś Kościół naucza tego, co nauczał przez wieki? Odpowiedź jest, jak katolik poznaje dokumenty, naukę Kościoła, katechizmy, co tam jest, że nie naucza tego samego.
Czy Kościół naucza, tylko
Posoborowa struktura. W związku z czym, skoro nie naucza, wniosek z pytania, które jest tutaj, nie pytania tylko, tylko przymiotu Kościoła, no nie może to być, nie może to być Kościół. Nie może to, to być Kościół. Dlatego zwróćmy uwagę, że, że metoda modernistyczna y, zasadniczo y, bazuje na tym, że najpierw potwierdza zasadę, ale potem wprowadza jakieś uszczegółowienie, które nie daje wypełnić to, co jest potwierdzone. Czyli przykład w dokumentach Soboru Watykańskiego drugiego Sanctum Concilium. Najpierw jest potwierdzone, że łacina pozostaje językiem tam Kościoła, ale potem szczegółowe normy wprowadza się, że łacina znika. Coś się stało? Nic się nie stało. Jak się nic nie stało? Na Soborze nie ma żadnego, żadnego dokumentu, który by bezpośrednio mówił o zamianie ołtarza, o nowej mszy i tak dalej itd., o wyrzuceniu łaciny. Nic z tych rzeczy nie ma. Ale praktyka taka przychodzi. Dzisiaj jak się takie kroki dzieją, a chyba nawet w tym, w przemówieniu Leona jest coś takiego tam. Coś jest tam o tej ekumenii znowu, <coughs> ale że nie występując przeciwko tam dawnym jakimś praktykom Kościoła. Czy takie, takie, takie wiadomo, że się występuje, ale pisze się o tej, o tej zasadzie, żeby czujność ludziom odebrać. No dla nas jest istotne. Kościół zachowa bez zmiany naukę otrzymaną od Pana Jezusa i będzie ją wyjaśniał nieomylnie. Czyli dzisiaj, gdzie pytamy, gdzie jest Kościół, w oficjalnych strukturach kościelnych go nie widzimy. Ze względu na brak, na zmiany doktryny, zmiany liturgii, zmiany dyscypliny. Mają w posoborowi jutro suche dni? Nieznana instytucja. Nie słyszeliśmy o tym. Letnie suche dni postu. Dalej, przywileje te nie służą Kościołowi do jakiegoś wywyższenia, ale są konieczne dla dobra wiernych. Chrystus Pan bowiem umarł na krzyżu za, za wszystkich ludzi, pragnie zbawić i tych, co będą żyli pod koniec świata. Więc potrzeba, by Kościół istniał do końca świata i prowadził ludzi do zbawienia.
W tym celu Pan Jezus zapewnił Kościołowi osobliwszą opiekę własną. Oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Istotnie nie zniszczyły Kościoła ani krwawe prześladowania, ani herezje w nim powstające, ani wzmagające się czasem zepsucie obyczajów. Zawsze zjawiał się papież wybitny lub sobór powszechny, który złemu zaradził. Nadto Bóg wzbudzał świętych, którzy krzewili ducha prawdziwej pobożności. Uczą o tym dzieje Kościoła. Kościół nie starzeje się, nie słabnie w swojej działalności. Owszem, rozwija się stale. Dzisiaj czytam wiadomość w diecezji wrocławskiej. W tym roku zostaje ile wyświęconych kapłanów? Jak myślicie? Ilu? Żaden. Pierwszy raz. To znaczy yy, kształciło się tam iluś, ale byli z diecezji legnickiej i świdnickiej. Około dziesięciu. A pierwszy raz się zdarza, że nie jest wyświęcony żaden kapłan. I konkluzja tam się wypowiada rzecznik pra, prasowy kurii. No i oczywiście będzie, co będzie gadał? Będzie gadał, że to się dzieje jako, jako yy, yy, taka, całej wypowiedzi nie znam, tylko jako przytaczaną, więc moimi słowami, ale sens by tak należało dać, że, że, że domaga się to od nas jeszcze gorliwszej modlitwy o powołania. No pięknie, prawda? Tylko że, że czy sześćdziesiąt lat od soboru, jak on nie, bo jest jeszcze za młody, to inni nie są w stanie zauważyć, że Pan Bóg nie daje kapłanów, bo po co ma dawać, jeżeli nie jest sprawowana właściwa msza? Tej logiki nie idzie zauważyć, że to tak się dzieje. Więc, więc łatwiej się jest uderzyć w piersi, że tam się za mało modlimy o powołanie i tak dalej. No po, po co kapłani do nowej mszy? I pouczenia duchowne. Pan Bóg nie pozwoli siebie kpić. Więc Kościół jest tam, gdzie jest wiara. Tak? Tam, gdzie jest wiara, gdzie doktryna katolicka, gdzie, gdzie dyscyplina katolicka, gdzie liturgia katolicka. Pouczenia duchowne ojciec Reginald Maria Garrigou Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Jestem przy rozdziale czwartym, unikanie grzechów, ich korzeni i następstw, i przy, podpunkt, przy podrozdziale rachunek sumienia. Wyliczenie tych wszystkich smutnych owoców nieuporządkowanej miłości siebie samych skłania nas do zrobienia poważnego rachunku sumienia I pokazuje nam, że pole umartwienia jest bardzo rozległe, jeśli chcemy żyć do głębi życiem prawdziwym. Kwietyści uważają ten rachunek sumienia za niepotrzebny, ponieważ, jak mówią, serce ludzkie jest niezbadane. Twierdzą nawet, że jest on szkodliwy, jak wszelka refleksja nad sobą, gdyż przeszkadza myśleć o Bogu w nagłej wierze. Czy proszę, kwietyści jako mają od razu taką, taką, po co myśleć o sobie, wtedy nie myślę o Bogu, ale po co to jest? No żeby nie, nie przyznać się do brudu. Nie, nie przyznać się do brudu. Są to odchylenia, na które łatwo jest odpowiedzieć, właśnie dlatego, że prawdziwa natura naszych uczuć wewnętrznych trudna jest do poznania, trzeba je dobrze badać. I to badanie nie tylko nie odwraca naszej myśli od Boga, ale ją stale do Niego sprowadza. Trzeba nawet prosić o światło Boże, aby widzieć naszą duszę, choć trochę tak, jak sam Bóg ją widzi, aby widzieć dzień lub tydzień kończący się choć trochę tak, jak zapisany jest w Księdze Żywota, jak zobaczymy go na sądzie ostatecznym. Dlatego powinniśmy co wieczór w pokorze i ze skruchą szukać błędów, które popełniliśmy myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Dlatego co wie, powinniśmy co wieczór w pokorze i ze skruchą szukać błędów, które popełniliśmy myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Skądinąd w tym rachunku należy unikać przesady przeciwnej przesadzie kwietystów, to znaczy drobiazgowego poszukiwania najmniejszych błędów branych materialnie, co niejednokrotnie prowadziło do skrupułów lub do zapominania o rzeczach ważnych. Mniej chodzi o dokładne wyliczenie grzechów powszednich, a więcej o to, by znaleźć źródło, z którego one pochodzą i szczerze je obwinić. Aby uleczyć czyrak, nie leczy się poszczególnych wyprysków zjawiających się na powierzchni skóry, ale dąży się do uzdrowienia krwi. Dalej w rachunku sumienia dusza nie powinna zbytnio zastanawiać się nad sobą, a więcej powinna być zapatrzona w Boga. Wreszcie winna za- zapytywać siebie, spoglądając ku Bogu, jak Pan Bóg sądzi ten dzień lub tydzień, który przeżyłem, przeżyłam. Co we mnie było z Niego, a co ze mnie. W czym szukałem, szukałem Go szczerze, w czym szukałem siebie. Wtedy bez niepokoju dusza sądzi siebie jakby z góry, w świetle Boga. Tak po trosze, jak będzie siebie sądziła w dniu ostatecznym. Widzi się w ten sposób wielkość i święte wymagania sumienia chrześcijańskiego, o wiele przewyższające sumienie zwykłego filozofa. Dalsza część nastąpi.
Daj Boże nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo.
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo.
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo.
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Niech przy was w pokoju Bogu ducha oddam.
Za umarłych wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Za tych, co umrą tej nocy. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Maryjo, Królowo Polski.
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Ad maiorem Dei gloria.
Bóg zapłać.
Dobrej nocy.
Dobrej nocy.